Witajcie mchy i paprocie. Ostatnio tutaj na Bioherezjach było dużo o różnych zwierzątkach. Rozmawialiśmy już o ptakach, rozmawialiśmy o nietoperzach, rozmawialiśmy o jeżach, byliśmy na safari, rozmawialiśmy o ludziach i małpach, więc czas na żaby. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest możliwe, że robale po prostu przyklejają się żabom do języków? Co z tym wspólnego ma mąka z wodą? I dlaczego język żaby jest miększy niż dłonie twojej mamy? Zanim przejdziemy do omawiania tego, jak żaby dają w szyję, to chciałem Państwa powitać w Bieda Laboratorium Bioherezji. Jesteśmy w salonie portugalskiego domku, w którym mieszkam, ale mam na sobie fartuch, bo oczywiście nie chcę się uwalić. A tu jest miska z mąką i z wodą. Natomiast nie jest to byle jaka mąka, jest to mąka kukurydziana i mówię, że bieda laboratorium, dlatego że żeby eksperyment dobrze wyszedł, to powinna być ziemniaczana. Natomiast my nie mamy. <laughs> Po prostu nie ma w Portugalii mąki ziemniaczanej, wyobraźcie sobie. Także jest kukurydziana. Chat G P T mówił, że to też zadziała, ale jakoś mam wątpliwości. To, co teraz widzicie tutaj, albo to, co macie sobie wyobrazić, że widzicie, to jest tak zwana ciecz nienewtonowska. Myślę, że kojarzycie takie doświadczenia właśnie ze szkoły, że właśnie się miesza mąkę z ziemniaczaną z wodą. Jak się w to mocno uderzy, to jest twarde, natomiast jak się tak tylko włoży palec, to jest miękkie jak płyn. Także sprawdźmy, sprawdźmy, czy to działa. Ja już się zdążyłem ubrudzić. Także sprawdźmy. Spróbuję teraz w to przyłożyć pięścią. Jeśli się na mnie rozbryzgnie i będę cały brudny, to znaczy, że nie próbujcie z mąką kukurydzianą, spróbujcie w domu z mąką ziemniaczaną. Uwaga! Prysło? Chyba, chyba trochę prysło. Nie wiem. W każdym razie chciałem powiedzieć, że ciecz nienewtonowska to właśnie taka, która niejako przeczy trochę prawom fizyki, prawom fizyki cieczy Newtona. I w takiej sytuacji taka ciecz może jednocześnie zachowywać się jak ciało stałe oraz jak ciecz właśnie, w zależności od tego, jakie są, że tak powiem, fizyczne warunki. Tak? Najczęściej mamy do czynienia z ciśnieniem albo właśnie z siłą, jaka jest wywierana na taką ciecz. I teraz te ciecze nienewtonowskie mają swoje dwa rodzaje. Jeden rodzaj jest taki, jak widzicie tutaj, albo wyobraźcie sobie, że widzicie tutaj. To jest w sytuacji, w której ciecz zachowuje się jak ciało stałe albo twardnieje. W sytuacji, kiedy właśnie wywieramy na nią nacisk, wywieramy na nią jakąś siłę i wtedy ona twardnieje. Natomiast drugi rodzaj cieczy nienewtonowskich jest taki dokładnie na odwrót. Czyli, że w sytuacji, kiedy użyjemy siły, na taką ciecz, to ona właśnie wtedy będzie się rozluźniać. Po co to dziwne teoretyczne wprowadzenie, po co to wszystko takie dziwne? Otóż za chwilę powiemy sobie o tym, że ślina żaby ma właśnie właściwości nienewtonowskie. I to będzie jej umożliwiać chwycenie owadów, jak również rozluźnienie tego chwytu, kiedy taki robal znajdzie się w jej buzi. Także poczekajcie na mnie, ja się muszę rozebrać i umyć i zaraz Wam wszystko opowiem. To może zacznijmy od prostego, podstawowego faktu. Żaby to drapieżniki. Żywią się głównie różnymi bezkręgowcami, które sobie wyłapują. I żeby złapać takiego na przykład latającego bezkręgowca, jakim jest owad, no potrzeba paru ważnych umiejętności. Pierwszą taką umiejętnością jest szybkość. Żeby złapać owada w locie, trzeba być szybkim. I żaby naprawdę są szybkie, ponieważ potrafią złapać takiego owada lecącego w czasie zero przecinek zero siedem sekundy, co jest pięć razy szybciej niż trwa nasze mrugnięcie okiem. Poza tym taki owad przyklejony do żabiego języka porusza się z prędkością stu dwudziestu metrów na sekundę kwadrat. Jest to dwanaście razy szybciej niż przyspieszenie grawitacyjne. Ale oprócz tego, żeby być szybkim, trzeba być też silnym. I faktycznie tutaj żabi język ma swoją ogromną siłę, ponieważ żaba jest w stanie złapać i połknąć ofiarę, która jest prawie półtorej razy cięższa od całej masy jej ciała. Tak więc teraz chciałbym, żebyśmy prześledzili całą drogę tej żabiej ofiary. Od momentu, kiedy szczęśliwa fruwała sobie po niebie, aż do chwili, kiedy znalazła się w żabim żołądku. Tak więc pierwsza faza, którą trzeba przejść, to faza lokalizacji ofiary i wystrzelenia swojego języka. Tak więc żaba zlokalizuje swoją ofiarę albo dzięki wzrokowi, albo dzięki węchowi, lub też dzięki słuchowi. Tutaj jest pełna współpraca narządów zmysłów. A kiedy już zlokalizuje swoją ofiarę, to wystrzeliwuje swój język, tak jak powiedzieliśmy, z ogromną prędkością. No i powiedzmy sobie trochę o właściwościach tego języka, bo to jest dosyć ciekawe. Tak jak powiedziałem, żaba dosyć szybko jest w stanie ten język wystrzelić, ale podczas badań naukowcy odkryli, że im szybciej ten język jest wystrzelony, tym większa jest przyczepność tego języka. Widzicie teraz przed oczami taki wykres, który przedstawia właśnie to, jak koreluje się ze sobą prędkość wyrzutu z przyczepnością. I widzicie te różne kolory. Ten, który ma najwyższą górkę, to jest kolor, który właśnie oznacza najwyższą prędkość. Ciągła linia to są przewidywania matematyczne, model matematyczny, natomiast te kropeczki obok to są faktyczne jakby odczyty z badań już takich empirycznych, które naukowcy przeprowadzili. Więc jak widzicie, faktycznie im wyższa jest prędkość, tym większa jest przyczepność języka. Natomiast jeżeli chodzi o takie fizyczne właściwości samego języka, to trzeba o nim powiedzieć, że jest on bardzo miękki No i dosyć lepki. Widzicie teraz obrazek, który był dołączony do jednego z badań i tutaj widzicie, jak ktoś maca paluchem język i widzicie, że kiedy się położy palec na tym języku, to ten język nie chce zejść, nie odkleja się, zupełnie tak jak właśnie guma czy coś takiego, także trzeba sporo jakby siły albo dużą wysokość wprowadzić, żeby faktycznie ten język się odkleił od tego palca. Natomiast, żeby było ciekawiej, to ten język naprawdę ma w sobie niezwykłą miękkość. Otóż język żaby jest jedną z najmiększych substancji naturalnie występujących na Ziemi. Generalnie miękkość substancji mierzy się w kilopaskalach i żabi język ma tą miękkość mniej więcej półtorej kilopaskala. Dla porównania mózg szczura ma tą miękkość trzy kilopaskale plus minus dwa przecinek jeden, więc może być trochę twardszy, trochę miększy, więc jak widzicie, ten język może być nawet miększy niż mózg szczura i na pewno jest dużo miększy niż nasz ludzki język, ponieważ ludzki język ma tych kilopaskali piętnaście, tak więc język żaby jest miększy od naszego dziesięciokrotnie. No więc powiedzieliśmy już sobie o tym języku, że on może wystrzelić. No to teraz jak ten robal przylega do tego języka? Otóż tutaj bardzo ważną rolę spełnia ślina żaby. To, co musicie wiedzieć o jej właściwościach, to jest właśnie to, że ślina żaby ma właściwości nienewtonowskie, czyli zupełnie jak ta nasza mieszanka skrobi z wodą, którą przed chwilą oglądaliśmy w moim brzydkim salonie. Więc jest nienewtonowska i również jest wiskoelastyczna, tak więc jej właściwości fizyczne zależą od warunków takich fizycznych, tak, w których się taka ślina znajduje. Kiedy żaba wystrzeliwuje swój język ze swojej paszczy, to na powierzchni tego języka jest warstwa śliny. I warstwa śliny na języku żaby jest siedem razy grubsza niż taka typowa warstwa śliny na naszym ludzkim języku. Co więcej, żabia ślina jest, uwaga, pięćdziesiąt tysięcy razy bardziej lepka niż nasza ludzka. Nasza ślina do klejów nie należy, natomiast ma swoją lepkość. To teraz wyobraźcie sobie, no w sumie nie jesteśmy chyba w stanie sobie wyobrazić tak, wiecie, tak na sucho, substancję, która jest pięćdziesiąt tysięcy razy bardziej lepka od naszej własnej śliny. Sporo. Tak więc, tak jak już sobie powiedzieliśmy, ślina jest tą cieczą nienewtonowską. Natomiast, tak jak wam powiedziałem, są dwa rodzaje. Ta, która twardnieje przy uderzeniu i ta, która przy uderzeniu robi się miększa, już totalnie upraszczając, tak? I ślina żaby jest tą drugą, czyli odwrotnie niż ta, którą znamy, ciecz nienewtonowską z tego właśnie doświadczenia z mąką i z wodą. Na odwrót tutaj to działa. Czyli jak to wygląda?
Żaba wystrzeliwuje język, który zderza się z owadem, z ciałem owada. I w tym momencie ślina jest miękka i płynna. A przez to, że jest miękka i płynna, to idealnie rozlewa się po ciele całego owada. I to widzicie właśnie teraz na tym obrazku, który jest przed waszymi oczami. Następnie, kiedy żaba ściąga ten język z powrotem, no to znowu wykorzystuje do tego siłę i ta ciecz momentalnie twardnieje. I przez to ten robal jest tak przyklejony do powierzchni języka, że po prostu nie jest w stanie się ruszyć, nie jest w stanie uciec, jest wciągany, a przez to jeszcze, że to się dzieje tak szybko, no to on zanim się zorientuje, że w ogóle coś jest nie tak, to już dawno będzie w żabiej gębie. A skoro już jesteśmy przy wciąganiu języka, no to powiedzmy sobie o nim więcej. Żaba, wciągając język, tak naprawdę jest w stanie go rozciągnąć jeszcze bardziej niż wtedy, kiedy go wyciąga. A możecie się zastanawiać, co w żabim organizmie odpowiada za wciąganie języka do środka? Otóż odpowiada za to tak zwany aparat gnykowy. Widzicie teraz przed sobą na waszych ekranach obrazki anatomiczne z zamalowanym na niebiesko właśnie tym aparatem gnykowym. Wiecie mniej więcej, gdzie jest nasze gnyko, tam gdzie panowie mają mniej więcej jabłko Adama, tak? Tu na szyi. Uuu. To jest nasza kość gnykowa, natomiast żaby mają cały aparat gnykowy, który właśnie jest na tych obrazkach zaznaczony na niebiesko. Na szaro są zaznaczone kości, czaszki u żaby, na różowo jest zaznaczony język oraz mięśnie, które to trzymają, no i na niebiesko jest właśnie zaznaczony aparat gnykowy. Także bardzo ważne przy tej retrakcji, tak, czyli przy wciąganiu języka, bardzo ważna jest właśnie ta współpraca języka z aparatem gnykowym, który porusza całym tym biznesem. Powiedziałem już, że kiedy język zderza się z owadem, w tym momencie rozpływa się ślina po ciele owada. Ale również, no bo jak wiecie, jak coś się uderzy, no to jakby wywiera się na to taką siłę, żeby to się odbiło. Więc jak to się dzieje, że kiedy żaba uderza językiem owada, to ten owad, jakby wiecie, nie jest odbity od tego języka. Otóż właśnie tutaj tą bardzo ważną rolę spełnia miękkość tego języka, ponieważ przez to, że język jest miękki, to on absorbuje całe to uderzenie i przez to robal nie odskakuje jakby od tego uderzenia, tylko normalnie ta ślina może się rozlać i dzięki temu owad się przykleić. Tak więc mamy już naszego robala w gębie. Co teraz zrobić, żeby go połknąć? Otóż pierwsza sprawa, rozluźnia się nam język, tak, przestaje się ruszać, więc ślina znowu staje się płynna. Następnie bardzo ważną rolę znowu pełni aparat gnykowy, który powoduje taki ruch, który jakby ściąga owada z języka. Ocierając się o górne kości czaszki, ten robal zostaje jakby, wiecie, tak zesmarowany, ściągnięty z języka. Następnie cały aparat gnykowy cofa się do tyłu, żeby ten robal po prostu ześlizgnął się do przełyku. Natomiast ciekawostka, czasami, nie zawsze, nie przy wszystkich gatunkach, nie przy każdym też rozmiarze ofiary, w przełykaniu pomagają, <laughs> uwaga, Gałki oczne. Żaba cofa swoje gałki oczne, jest w stanie nimi ruszać, cofa nimi i jeszcze tam, wiecie, nimi tam popycha ten, ten pokarm do tyłu. Także teraz na swoich monitorach widzicie całą sekwencję tego właśnie, jak wygląda z perspektywy takiej anatomicznej budowy kości, tego jak po kolei wygląda polowanie i wciąganie i połykanie tego pokarmu. Zwróćcie uwagę, to są dwa rzędy. U góry jest widok od góry, na całą jamę gębową i tam wszystko dookoła, natomiast poniżej jest widok z boku i tak samo w drugim rzędzie, od góry z góry i na dole widok od boku. I widzicie, bardzo ciekawa sprawa, przyjrzyjcie się tam przy tych końcowych etapach, że żaba połykając tego owada robi to bardzo głęboko. Więc to nie jest do końca tak, że ona jak ten aparat gnykowy, jak on się podnosi, żeby jakby wiecie, ściągnąć tego, tego robala z języka, to nie jest tak koniecznie, że to są kości podniebienia, tylko nawet jeszcze bardziej tam z tyłu. Także no, głęboko to wchodzi. I jeszcze zobaczcie tą animację. Tutaj mamy jakby naniesiony na zwolniony filmik żaby łapiącej owada, naniesioną jeszcze trzy D strukturę jej czaszki i zaznaczone kropeczkami różne miejsca. Tam są takie dwie fioletowe kropeczki, które oznaczają właśnie ten aparat gnykowy, o którym tu teraz mówię. I widzicie, że właśnie na tej animacji widzimy ruch tego aparatu gnykowego, że on się cały czas tutaj bardzo uważnie rusza. I też patrząc na te dwie rzeczy, możemy naprawdę dojść do wniosku, że żaba dosłownie daje w szyję, tak? Bo połyka już bardzo głęboko, że praktycznie to się wszystko znajduje w przełyku. I oczywiście na koniec, po tym jak już robal zostanie przełknięty, no to cały ten układ łapania ofiary żaby musi się zresetować, tak? Musi się wyzerować, to znaczy, że musi wrócić do tego swojego pierwotnego układu, gotowa do tego, żeby złapać coś jeszcze.
Kobieta też musi dojrzeć do tego, żeby być dobrą matką, ale no jak do dwudziestego piątego roku sobie daje w szyję, no.
Ten tekst poleciał już trzy lata temu, ale zaczynam się zastanawiać, może pan prezes tak naprawdę miał na myśli samice żab. Tylko czy one nie chcą mieć dzieci? Dziękuję, dobranoc.